Cześć!
Cześć! Znajdujemy się przed budynkiem B2 na Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie.
Gdzie właśnie odbywa się finał lokalny konkursu inżynierskiego EBEC Poland. Chodźcie z nami!
A tutaj drużyny pracują nad swoimi projektami.
Team design to budowanie czegoś z niczego. Czteroosobowe drużyny dostają zestaw prostych narzędzi i określony budżet. I następnie w określonym czasie, zazwyczaj to są około 4, może 5 godzin, mają wyczarować z tego coś niesamowitego.
Tutaj widzimy pewną scenę, tu mamy przedstawione mężczyznę i kobietę. Mężczyzna wygląda, jakby on siedział jej kobiecie na barana, ale jednak on ją po prostu trzyma tak, żeby ona nie upadła z buta i ona może cieszyć się po prostu wiatrem we włosach.